Widać? Wszystko słychać? Taka muzyczka farmerska, nie? I bez kitu to jest jakiś taki dziki zachód. Ale z kotami? Czyli chyba poszukujemy jakichś kotów i musimy je zamknąć w transporterze? O! Jakiś boss. O! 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 Trz! Zamknięte. Już od razu zamknęłam jakiegoś bossa? Szybko poszło. A jaki śmieszny jegomość. Oho! Oha! O nie! Zobacz, złapałam. A królik? <gasps> Ale niesprawiedliwość. A kłóteczka odblokowana. Widzisz? Królik sobie po prostu siedzi, o? A koty trzeba zamykać. O! Miau. Sęp nic nie robi. A mogę tworzyć namiot? Nie mogę. Chociaż to się chyba inaczej nazywa. To się nie nazywa tipi? Jakoś to... Chyba coś w tym guście? Jakaś kapustka, ale tu chyba nic. Kolejny kluczyk. Odblokowany? Tak, tipi. Mhm. Czyli jednak. O, a ten leży rozwalony jak lilka. Do więzienia. A też był kot, myślałam, że to pies. Tu też mamy. O nie, nafuczał na mnie. Dobra, szukamy kotów. Mam cię. A mogę smaczki? Chyba nie mogę. Tu nie można, tu nie... O! O! Jakaś czapa? To jest jakieś kółko, chyba podnieść nie mogę. Też czapa? O, ale tej też nie mogę podnieść. Ja się w ogóle wtopili w podłogę, no nie? Też jest czapa, ale z nią też nic. Tu królik. To żywy królik, prawda? Och. Tudu. O! O nie, o, co to było? To bóbr? Bober, kurwa, zobacz. <laughs> Lul. Jakieś wiaderko, ale tu chyba nic. Drogę odblokował. Kotek. O. Ej, to jest bestialskie, zamykasz tak koty w ten sposób? Widzę, że jeszcze 5 kociaków, tak? O, jakiś worek. I przy okazji mam jakieś znajdźki jeszcze. Jak coś zobaczycie, to krzyczcie. <laughs> Bober się chowa wśród kotów, <laughs> jak w prawdziwym życiu. Ale jak to jest fajnie narysowane. Proste, ładne, czytelne, super. Czego chcieć więcej? Tu idzie jakiś taki... Jakiś taki... Czy tipi? Tu! Faktycznie! Kominic. O! O tu! Dwa. Tylko nie powie nic? Ten ma wyjebane. Widać po minie. <laughs> Zostało nam dwa koty gdzieś jeszcze. Tu jest tylko jeden. W workach tutaj pewnie nie. Tu kości, coś? Nie. Kliknąć się nie da. Tu kruk, nie. O, tu jest jeden. Mam go. Został ostatni. Tu jest tak pusto, same kości. Tu! Nie. He? Co to jest?
Co to za zwierzątko? <laughs> Wiecie, co jest straszne? O, mam! Level complete! Next level. O tak! Inna sprawa, trochę mnie przeraża, że niektórych rzeczy nie jestem w stanie jakby rozróżnić, bo widzę coś, co przypomina takie zwłoki. Raz klikniesz, to kot, a raz klikniesz i to nie jest kot. Albo lis, może lis to był jakiś? Nie wiem, ale niektóre wyglądają, jakby zmasakrowało je coś. Next level. O, tu potrzebuję klucza. Znowu bober. O, tu jest, patrz. O, dwa gałgany, o. Szeryf. Może pójdźmy sobie tak na... O, na koniec mapy i tak powolutku łapmy, o. To jest znowu tipi. Jest koteczek, idźmy do góry. Tu jest jeden. Tu do domku nie wejdę, ale tutaj chyba też już nic nie widzę. Tu coś do góry? Nie, to tutaj po kolei. Tutaj jeden. Czapeczka, ale chyba tej nie... O! Drzwi! Odblokowane. Tu króliczek miał. O, to też był, to był kot! Przypominał tamtego na pustyni. O, tu też klucz. O! I tu. Tu wiaderko, ale widzę, że się nie rusza. Też odblokowane, bo to jest hotel. O, ja widzę, że one tak na górze lubią siedzieć, na daszkach, zobacz. O, tu leży też, nad wodą. Jaki wygodniacki. A tu? Nie, tu nie ma. Kiedyś była taka sytuacja w pewnym mieście, że owoce fermentowały przez upały i lokalne ptaki się nimi opijały. Nie pamiętam, gdzie to było. To brzmi jak coś, co normalnie się mogło wydarzyć. Bo w sumie tak szybko te owoce potrafią ci się zepsuć, że to jest chwila, moment. Tu mam kolejnego. O, no patrz, no one naprawdę lubią na tych daszkach. I teraz na dół. Znowu daszek. I znowu daszek. Oj, kluczyk! O! Odblokowane. Czyli te klucze odblokowują mi konkretne jakieś miejsca i tam będzie albo jakiś boss, albo jakiś sklep i tam powinny też być koty. Tutaj. 1, 2. Ach, i my musimy znaleźć jakieś znajdźki. Musimy znaleźć spodnie, butelkę i pistolet. Uuu. Spodnie? Znalazłam. O, tu mamy dwa gagatki. To nie jest ta... Nie, to nie jest ta butla. Znowu ten koń. <laughs> Kot przy studni. Tu! Dobrze, ładnie, ładnie. O, butelka i kotek. Musimy znaleźć jeszcze pistolet. Jeszcze jeden był? Tam niżej. O! Na moście. Ten na moście czy gdzieś jeszcze? Bo tutaj to tak trochę dla pisu, bo to są bobry. <laughs> Co to robią bobry? Cute. I tam niżej jeszcze. Tu był królik. Czyli... O, tu, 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 tu! Taki rudzielec. Mhm. Jeszcze tam co studnia była. Tu, tu, tu. Tak, tak, tak. Tu mamy ptasiurki. To dobrze, wszystko się zgadza. Co mam jeszcze odblokowane? I z tą kłódką. O, w ogóle to jest boss. Like a boss. I jeszcze jeden.
Jebaniutki ile hapsów ma. Siu. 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 Ostatni? Mamy. Zamknięty, zamknięty. Pistolet tam chyba niżej był. <gasps> Tu! Lodzer, ty to spostrzegawczy jesteś. <gasps> O, Jezu. Dlaczego mamy tutaj zakrwawione noże, nożyczki, strzykawki z czymś czerwonym i siekierę? Do kociego więzienia. To na pewno wiśnie. O, tu nie byłam, tu nie byłam. To hotel, o. 1, 2 i 3. Nie można iść do góry? Nie, nie można. I gdzieś jeszcze muszą być chyba na zewnątrz, bo tych kłódek mieliśmy chyba tylko 3. Tu byłam. Tu byłam, bo tu był boss, tu byłam. I tutaj byłam. Tu chyba już nic nie było. Okej, więc szukamy takich jakichś małych popierdółek, albo gdzieś coś będzie musiało nam wyskoczyć. Ta gra sugeruje, że powinnaś mieć trzeciego kota? Tak. Złapię go do pokebola. O, tu! I przy szopie. Przy szopie hej pasterze. I został ostatni. Jest! Teamwork made the dream work, moi drodzy. <gasps> 43 koty. O! 43 koty. Pokaż. 1. Może zacznę od dołu i tak do góry będę szła. O! 2. Znajdź 50 kotów. O, achievkę dostałam! Super. Czapa. Tutaj. I musimy znaleźć chusteczkę, podkowę i coś, co przypomina rękawicę albo coś w tym guście. O, jest! O, to tutaj... Ojej, to jest tak nisko? Nie wygląda jak lis. A może to jest lis pustynny? O, tu jest jeden. I tu drugi. I pióropusz też jest. A gdzie widziałeś? O, a tu jeszcze jednego kota widzę. Tu! A, faktycznie. No możemy odtąd zacząć. Może być. Tu leży. Kolejny. Jeszcze jeden. Tu. <laughs> Na daszku. Na drzewach tutaj chyba nigdzie nie ma. Do góry jak pójdziesz, to chyba też. I kluczyk jest na końcu ścieżki. Tu! O! Tu. Tu. Odblokowane. Mhm. I tu przy okazji mamy kotka. Tu też. Obok domków. Kapelusik. Tutaj mamy bossa. Jest pióropusz, tak? Dobrze mówię, że to jest pióropusz? Obok domku. O, tu, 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 tu. O, zielonego, tak jest. Jak gdzieś wam śmignie jaki kolor domku, to to też bardzo ułatwi sprawę. I kluczyk jest przy studni. Kluczyk. Mhm. Mamy. Pewnie będzie jeszcze jeden, tak coś czuję? O, patrz, jak chillował bombę taki rudzielec na cmentarzu. Potem się okaże, że będzie można stąd kota wykopać. Albo że koty to wykopały. <gasps> A z takimi pazurami to się nie dziwię. I tam na dachu też. I że na dachu. Tu. Miau. Przy cmentarzu tutaj też jest. To jest jakiś bank.
Tu jest królik, to nie. Tu jest jeszcze jeden, tak. Tu mam też jednego. Ha, mam cię, gagatku. Gdzieś coś jeszcze? Czekaj, czekaj, czekaj. Tu leży kotek pod drzewkiem. Tu też leży pod drzewkiem. I tutaj leży. I koło złotego domku. Tu raczej dookoła nic, tu koło wody i w krzakach to na pewno go nie będzie. W ogóle jaka fajna muzyczka tutaj jest, taka mega radosna. I na pomoście, zobacz. O! Patrz, jak mi się zlał w ogóle z tymi deskami. No to znowu królik? To wygląda jak martwy bóbr. No kurde. To jest dopiero kunszt. Aha. Przy szopie łososiowej. Uhu. Przy szopie łososiowej. O, tu jest jakiś, tylko nie wiem, czy to ta. Albo możliwe, że jakoś coś w tym stylu. Tu jest królik, tu jest bóbr, tu jest jeden kotek. O, kotek na pustyni. Tu jest rudzielec. Krówka, krówka. Sępy. O, podkowa jest! O! Tudu! Znajdź sekrety. Szary kotek. Tutaj też i tutaj też. Mamy dwa. Zostało 10. Na daszku jest jeden jeszcze. Zostało 9. To jest otwarte. To tutaj pójdę. Oho, dwóch mamy. Zobacz. Dwóch jest, zamknięci. Tu mamy bossa. Pyk. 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 Ma chyba mniej HP niż poprzedni. Jeszcze 6. I mi się wydaje, że te 6 musi być tam, gdzie są klucze. A nie, poczekaj. <gasps> O, jak to? Jednego klucza nam brakuje. Tak? To gdzie on się skitrał? Hotel nie, bank. O, tutaj jest 1, 2. I P... O nie, to są 4 jeszcze. To gdzieś musimy znaleźć klucz. Klucze były albo gdzieś przy drodze, albo gdzieś w mieście. To jest wiaderko. Jeszcze raz szukamy. Na pewno na tych powozach nie ma. Tutaj w tych domkach też nie widzę. Tu jest jakieś kowadło, ale to też kompletnie nie to. Kluczyk. Taki mały, ciemny, malutki, ukryty kluczyk. Znaczy ukryty. Pewnie jest gdzieś na widoku. <laughs> Tylko ktoś się tam przyglądał. Chyba przy drzewach na dole. Ja czuję, jak zaczynam wzrok wytężać. <laughs> Jakie zaangażowanie w ogóle. To chyba są w ogóle hinty? No i nie chcemy hinta. To też królik? Ojej! Zazwyczaj te klucze są gdzieś niedaleko, bo ta animacja nie jest szczególnie długa. Na lewo bardziej. Na lewo. Koło drzew na lewo. Bo tu był gdzieś jeden. Dosłownie 4 koty i jeden klucz, z czego pewnie 2 albo 3 koty są w tym jednym miejscu. Nie wierzę, że będą 4 jednocześnie. Gdzie jest klucz? Ale bym skisła, gdyby leżał gdzieś w szczerym polu. Coś czuję, że on gdzieś tutaj musi być ukryty. Albo na polu? Nie, tu chyba nie. Jest? Przy kamieniach?
Tu! Jest, dobrze. Jeden. Dwa. Nie, tu nie tutaj? Pomożesz mi zamknąć kocich łobuzów w klatkach. Usiadła przed ekranem i będzie szukać. Tu. Oho, Ciorka przyszła. Cześć! Ciorka, a gdzie te koty są? No trzeba je zamknąć. Aha. No i dwa koty, w ogóle dwa koty znalezione, nie? Jest? Tu, jeden, tak. Dobrze. Tak, przy kamieniach leży, czyli to był ten? Dobrze. Tu! I przy drzewie. Mamy. My to zdolni jesteśmy. W ogóle bardzo mi się to podoba, bo te wszystkie jakby koteczki kolorowe, te buźki, co tutaj fruwają, to kojarzą mi się troszeczkę z Hype Trainem na Twitchu. Jak odpala się Hype Train, to wtedy wszędzie dookoła, jakby na całej stronie Twitcha jest taki efekt fajerwerek z emotek. Świetna sprawa. Bardzo fajne. Dobra, wszystkie kotki znalezione. Ło, lubię takie gierki, podobają mi się bardzo. Back to menu. Fajna giereczka, taka do szukania przedmiotów. Ja już grałam w kilka takich wcześniej i bardzo lubię coś takiego. To jest w ogóle mega angażujące i często też czat jest bardzo zainteresowany, bo też ludzie siedzą i szukają. Zwłaszcza jeżeli szukamy jednego elementu i nikt go nie widzi. To jest tak ciężkie. A potem, oho, trudne, trudne się wylosowało. Dodaj do listy życzeń. No to jest gierka, którą bardzo lubię. Lekka, przyjemna, a inna sprawa? Spostrzegawczość. To się liczy. Ja patrzę na wiele rzeczy jednocześnie i przez to nie zawsze wszystko jestem w stanie zobaczyć. Dlatego zawsze gram w to z wami. Ale uwielbiam takie gry. Ja mogę przy takich siedzieć cały dzień i ja nie będę znużona.